<clears throat> No, sobota rano jest, witam, witam. No i trzeba zrobić trochę porannej krzątaniny przy zbiorniku, żeby móc później wyjść na to piękne słońce. Troszeczkę skorzystać z tej ładnej pogody. No to tak sobie pomyślałem, że troszeczkę sobie doleję wody, żeby potem mieć mniej krzątania się, tylko żeby zabrać się później już normalnie za to, co planuję. Co to jeszcze się okaże. O, dolejemy sobie. Tu bezpiecznik ciągle ostatnio omawiany, założony z miękkiego wężyka. Czy kiedyś się to przyda, czy nie, nie wiem. Na razie przy normalnej pracy ciśnienie CO2 mi tego nie wywala, a schodzi leciutko generalnie, tak? Czyli jest szansa na to, że będzie to pracowało w trybie roboczym normalnie, a w trybie, gdyby tam zawór ciśnieniowy się uszkodził, no liczę na to, że to tu wyskoczy mi i poleci na pomieszczenie, a nie do akwarium i nie zrobi przyduchy. Także tak to sobie wymyśliłem. Czy to będzie skuteczne wymyślenie, czy nie, to nie wiem. I się okaże. No dobra, fluwalek sobie w tej chwili świeci. Słońce też świeci, więc to widać tak jak widać, że nie widać. I to byłoby na tyle. Tutaj ustawienie ciągle, ciągle jest. No teraz możemy załączyć bąbelki, bo już uzupełniliśmy płyn. I niech sobie to pracuje. Jak widać, przeniosłem to sobie z akwarium na szafkę. Były generalnie ku temu dwa powody, a mianowicie nawet trzy można powiedzieć, chociaż ten trzeci to taki może mniej istotny, bo jednak pod tym kątem, jak było to tak ustawione w tą stronę, wisząc na ściance akwarium, no to z pomieszczenia, tam gdzie siedzę najczęściej, to nie widziałem tego wyświetlenia praktycznie. Musiałem wstać, odchylić się i sobie zobaczyć, albo jak wchodziłem, wychodziłem do pokoju, to dopiero mogłem sobie zerkać. A tak to teraz widzę cały czas, bo z dowolnego miejsca w pokoju praktycznie widać. To jest ta mniej istotna przyczyna. Co nie dotknę się tego, o, bo to tak, jak widzicie, tak samo wisiało to na akwarium, że nie dolegało to za bardzo. No można by tam coś popodkładać, jakieś przylepić, jakieś tam sfilce, owszem, ale zawsze, ale jak coś wyłączałem, załączałem, przełączałem, bawiłem się, no to zawsze tam ryby to na te ryby oddziaływały, bo one zaraz nerwowe drgnięcie i nie ma, szczególnie kirysów. Bo to o szybę się stuknie takim czymś, to przełącznik zahasuje, przeniesie przez szybę i przez wodę. No to była ta pierwsza główna przyczyna, a kolejna główna przyczyna, czyli powiedzmy druga, to było to, że ja tu często odsuwam sobie tego fluwala, żeby tam sobie coś włożyć. Przykładowo to, jak chcę karmić mrożonką, to tu ani z tej strony, bo lampa mi przeszkadza i te pręty od fluwala też. O, tu dwa pręty, a to nie przechodzi i tu wszędzie jest niewygodnie. To ja sobie biorę tą lampę po prostu, a to może pokażę już. Cyk. Przesuwam razem z tym karmnikiem i wtedy swobodnie sobie wkładam i karmionko się odbywa. Kosteczka wlatuje, mrożona, i już to tam sobie z tym ryby radzą. Tak więc to były te główne przyczyny. Dwie. To, że to mi nie mogłem tego odsuwać, bo te wieszadełko mi, które zahaczyły, bo te druty, na których wisiał tutaj ten komputerek, o, tu je widać, te druciki, one mi nie pozwalały przesuwać tej lampy, jeden i drugi. No i przeszkadzała, tak to teraz pięknie to się mi tutaj przesuwa, bo nic tu nie przeszkadza i jest ok. No to takie główne były przyczyny przeniesienia tego. No poza tym Wszystko gra. Teraz jest to o wiele wygodniej. Ja nie lubię rzeczy irytujących. Długo takie rzeczy u mnie, że tak powiem, nigdy nie będą działać. Te, które mnie irytują. No i z takich irytujących, nad którymi jeszcze znowu muszę coś popracować, to znowu jednak jest to, że spróbuję chyba w ten weekend już znowu na próbę przestać podawać CO2 tam na zasys gąbek. Tak. Gąbek mówię w liczbie mnogiej, nie bez przyczyny. Może jaśniej się da, o, bo widać. Teraz są dwie. Do jednej z nich tutaj widać wężyk. Idzie z CO2. No jednak ten filtr co jakiś czas hałasuje i pluje mi tym CO2, tak jak zapowietrzonym powietrzem. Bąble to jest dosyć hałas. No ale teraz, skoro mam ten komputer, to zobaczę, jakie różnice są w pracy tego całego układu CO2, kiedy wyjmę to i normalnie dam po staremu przez dyfuzor przyklejony do szyby. Na razie jeszcze nie będę dawał przez ten dyfuzor tutaj, który siedzi w rurze. To też sobie sprawdzę, także mam tu pole do popisu, teraz do eksperymentów. Także fajna rzecz. Już taki komputerek, któremu w miarę można zaufać tym wskazaniom, bo na tyle już go sprawdziłem, że raczej jest godny zaufania, jeżeli chodzi przynajmniej o wskazania. No i w sumie co tu więcej dodać, no. Zabawy jakieś tam różne trwają. No i dopóki będą pomysły jakieś tam jeszcze, to i będą trwały nadal. No cóż, taka natura już przynajmniej moja. I zobaczymy. No jeszcze się zastanawiam dzisiaj właśnie nad włożeniem tych mediów, które mam do akwarium. O, też jest, jak będzie dzień spokojny. Gdzie to? O tak. Te drugie to i to. Jak będzie dzień spokojny, to sobie otworzę filterek i te media sobie wcisnę zamiast tamtej najtańszej zwykłej ceramiki. I myślę, że filtr już będzie no, zapełniony mediami, których już może nie będzie trzeba aż tak myśleć nad jakąś podmianą, zmianą, że już człowiekowi wyparuje z głowy tam jeszcze ulepszanie czegoś.
Przynajmniej tak, jak to w głowie się wydaje, że ulepszy. Może to się ulepszy, może nie, ale głowa niespokojna, dopóki sobie po swojemu czegoś tam nie zmieni. No chyba każdy to też czasami tak ma. Jedni może mają, drudzy może nie mają. Tak, no. Ja tak mam. <laughs> No dobra, nie będę tutaj odblasków pokazywał, bo tu akwarium nic nie widać. Trzeba pójść, skorzystać z ładnej pogody na razie. To tymczasem. Hej, hej.